Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj piekę ekspresowe ciasto ze śliwkami na maślance. Dzięki temu składnikowi to ciasto będzie niesamowicie puszyste i wilgotne. I do tego tak szybkie w przygotowaniu, że zanim zacznę cokolwiek przygotowywać, już nastawiam piekarnik. A zacznę od przygotowania kruszonki. Tutaj mam masło, do którego wsypuję cukier i mąkę. Oczywiście wszystkie ilości składników będą podane pod filmem. I teraz dobrze zagniatam i na czas przygotowania ciasta wstawiam kruszonkę do lodówki. Kruszonka zagnieciona odpoczywa, a ja nie tracąc czasu działam dalej. Do misy miksera wbijam 3 jajka. Jajka w całości. Wsypuję cukier. I całość ubijam na gładką, puszystą masę. Jajka z cukrem mam ubite i tutaj mikser nam już nie będzie potrzebny. Weźmy rózgę, łyżkę, co kto ma pod ręką. I wlewam maślankę. Oczywiście maślanka i jajka temperatury pokojowej. I mieszam. Do tego dolewam olej. Mokre składniki wymieszane. I teraz zostały składniki suche. Do mąki sypuję 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Przemieszam. I obowiązkowo przesiejmy. Jak najbardziej na powietrzu. Powiedzmy na 2, 3, 4 razy. Lepiej będzie to wymieszać. I tutaj delikatnie mieszamy do połączenia się składników. I na końcu dosypuję jedną łyżeczkę cukru waniliowego i do tego szczypta soli. I delikatnie przemieszam. I już ciasto przekładam na blachę. Jeśli chodzi o wymiar blachy, 27 na 17. Na wyrównane ciasto układam śliwki. Pamiętajmy, nacięciem do góry.
Śliwki oprószam cukrem waniliowym. Idealnie. I na to kruszonka. I już ciasto ląduje w piekarniku. Jeśli chodzi o pieczenie, będę je piekł w temperaturze 170 stopni przez około 40-45 minut. No ale jak zawsze powtarzam, piekarnik piekarnikowi nie jest równy, tak więc kontrolujmy. Ciasto upieczone, wygląda fantastycznie i okazale. I teraz posypuję cukrem pudrem. Jak zawsze powtarzam, słodyczy w cieście nigdy za wiele. Rozkroję, pokażę Wam, jak wygląda w środku. Ciasto niesamowicie wilgotne, puszyste i do tego takie szybkie w przygotowaniu. A zapewniam Was, smaku obłędne. Tak więc, jeśli się podobało, działajcie. Zachęcam Was do wypróbowania tego prostego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia. Rewelacja.